Więc lecimy, mordki. Lecimy z tym tematem tu. osiemdziesiąt bydlaków. No jest ich kurwa dużo. Dużo za dużo. Pyk. Pyk. Łejcik. Cyca z ryj i tak. No straty są, straty są. No dawaj, dawaj dziesięć tysięcy! Jak będzie, o, jak będzie... Nie, no nie, nie może być, kuźwa. Yeah! Jest, kurwa! piętnaście tysięcy, co? Ale to będzie chujoza. Ziemia. Czekajcie, zdążymy wymaksować jeszcze to dowodzenie? Ryzykować czy nie ryzykować? O, to jest pytanie. Dobra, damy radę bez. No i Wisdom, no i zajebiście, no i hit. Co? Kurwa. Nie! Kurwa! No i wio, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mas. Mas! Mas! Nie mamy Maslowa. Chyba zapomniałem o tym. Ja ciągle w niego wierzę, wiecie? Ja mu nie odpuściłem, ja ciągle w niego wierzę. No ty kutasie, już w ciebie nie wierzę. A tfu! Przepraszam. Dwie wiwki straty. Jak nic.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Piąty level. O kurwa. O Jezus! <laughs> Ja pierdolę! Czy wy to widzicie?
No nie, no nie. <laughs> Ziomuś, kurwa, no dlaczego ty mi to robisz? No ziemię mi dajesz! No nie. Nie. Dlaczego? Jest! Jest! Jest, kurwa! Dobra. R N G, błagam, kurwa, błagam, dajcie mi wodę, wodę, wodę! Jest! Kurwa! <laughs> Tak jest! <laughs> Dobrze, gruby, kurwa! Zilare z zapomnieniem i z maslo... Jezu! Ale ich wykurwiło! dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt cztery! Co? Ale chujozów! A to... A ten co? Timer! Timer! Ty, ten się wyjebał! <laughs> Szopa, gdzie jesteś? Szopa, gdzie jesteś? Czekam. Ja czekam na ciebie, chłopie. Czekaj, bo chcę ci coś pokazać. Patrz na to, patrz uważnie, patrz uważnie. Obserwuj. Zaczynamy maraton. I tak było cały czas. Tu, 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 tu. Czekaj, muszę włączyć odpo- odpowiednią muzykę.
<laughs> I dopiero ta. <laughs> A teraz sprawdźmy, co było w tych tych. Co było tutaj? N W C D jeden. Załadujmy jej puchę najpierw z expem. No i dobra, zobaczmy. Ominęła nas. Cała czwarta magia. <laughs> Uh! Zajebista pucha. Dobra, co pod zameczkiem? Znowu czwórka! Dwie puchy z czwórką!